Stacja jedenasta. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Boś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Do Ciebie wołali i zostali zbawieni. Tobie ufali i nie doznali wstydu. Ty mnie czyniłeś bezpiecznym u piersi mej matki. Ty jesteś moim Bogiem od łona mojej matki. Prawdziwa zażyłość, głęboka relacja to wspólne zmartwychwstanie. Nawróciłem się. Po latach doszło do mnie, że Pan Jezus też cierpiał. Wspólna walka, wspólna droga. Ciebie spotkałem, kiedy zostałem opuszczony przez ludzi. Jestem ukryty w Twoim sercu. Do końca mnie umiłowałeś. Do końca jestem dla Ciebie cudem. Wskoczysz za mną w ogień. Wciąż słyszę te słowa. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Pamiętasz o mnie, pomimo, że nie możesz oddychać na krzyżu. Gdy będę umierał, powtórz mi te słowa. Dziś ze mną będziesz w raju.
Zmiłuj się nad nami, Panie,
Zmiłuj się nad nami.
któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.